Dzień dobry, Patrycjusz Wyżga, kłaniam się, jestem dziennikarzem Wirtualnej Polski oraz Radia trzysta pięćdziesiąt siedem. Prowadzę także na YouTubie swój kanał Didaskalia, który serdecznie Państwu polecam. Naszym gościem dzisiaj doktor Jacek Czarnecki, szef działu legislacji żywnościowej na Europę Środkowo-Wschodnią, firma Nestlé. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Co to znaczy legislacja żywnościowa?
Legislacja żywnościowa to część przepisów dotyczących stricte żywności. Przede wszystkim unikania zanieczyszczeń w żywności, czyli wpływu żywności na zdrowie konsumenta, a także tego, aby nie wprowadzać konsumenta w błąd, czyli nie doprowadzać do decyzji, których potem by żałował, gdyby dowiedział się, jaka jest rzeczywista sytuacja.
Czyli to jest zestaw takich przepisów, które mają służyć nam, klientom, kiedy idziemy do sklepu i kupujemy jakiś produkt żywnościowy, żebyśmy wiedzieli dokładnie, co kupujemy, żeby ten produkt był, spełniał wszystkie te normy, które państwo na takiego producenta nakłada.
One mają służyć przede wszystkim zdrowiu publicznemu i bezpieczeństwu konsumenta i interesowi konsumentów.
Mhm. Jest, są urzędy, które tego pilnują w Polsce pewnie.
Są inspekcje, są urzędy, są instytuty, więc jest administracja, która przepisy egzekwuje i jest Sejm, <laughs> parlament, który zajmuje się ich tworzeniem.
Mhm.
No i oczywiście całe, cała gama przepisów unijnych i tak naprawdę polskie przepisy dotyczące żywności to są właściwie głównie przepisy unijne.
To nie jest łatwa robota. Znaczy musi pan posklejać te wszystkie puzzle, poukładać te wszystkie puzzle, brać pod uwagę różne klocki, które, z których te przepisy są zbudowane i pilnować zmian, które pewnie są dynamiczne.
No, unijny legislator nam funduje bardzo dużo zmian. One w tym momencie idą w najróżniejszych kierunkach. Zresztą zrównoważony rozwój jest jednym z kierunków, który w Unii bardzo, bardzo się rozwija i tych obszarów musimy najbardziej pilnować na ten moment. To są przepisy dotyczące chociażby niedawno wylesienia, czy tego, w jaki sposób funkcjonuje gospodarka opakowaniami. To mogą być przepisy dotyczące informowania konsumentów, już nie tylko na opakowaniu, ale w internecie, w reklamach. Jest tego bardzo dużo, trzeba to śledzić na bieżąco. Tym zajmuje się mój dział.
A jakie są możliwości, które wy jako producent macie, jeśli chodzi o przekazywanie informacji klientom, konsumentom, co do na przykład rolnictwa regeneratywnego, że to jest jakiś taki produkt, który korzysta z dobrodziejstw rolnictwa regeneratywnego albo, albo został wytworzony z, z plonów przez rolnika, który właśnie się takich zasad trzyma. Możecie o tym informować, czy nie możecie?
Możemy o tym informować, jednak gdybym miał e, powiedzieć, jak ja rozumiem to pytanie, to tak naprawdę ile konsument jest w stanie na ten moment zrozumieć z informacji przekazywanych na temat w ogóle metod wytwarzania żywności, a rolnictwo regeneratywne jest już dość szczegółową i nowatorską metodą, więc tutaj myślę, że jest dosyć otwarte pole do popisu dla producentów, ale wszystko jest uzależnione od świadomości konsumenta.
Mhm. Czyli jakaś potężna akcja, coś w rodzaju akcji edukacyjnej, to by się bardzo przydało, żeby ludzie zrozumieli, jakie są możliwości, czym w ogóle jest rolnictwo regeneratywne.
Wydaje mi się, że dużo głębiej, dużo bardziej u podstaw. Jeśli mówimy o świadomości konsumenta, jeśli chodzi o zrównoważony rozwój, to wiemy, że Europa bardzo dużo w tym obszarze już zainwestowała. O tym się dużo mówi na forum chociażby władz europejskich, Parlamentu Europejskiego. To są głośne tematy. Od pola do stołu, tak, słynna, czy Green Deal, chlubny, niechlubny. To są takie tematy, które wszyscy jako konsumenci gdzieś tam znamy i myślę, że w Polsce mamy dużą lekcję do odrobienia w tym obszarze, tak? Nie jesteśmy zbyt postępowym społeczeństwem, jeśli chodzi o świadomość środowiska. Zrównoważony rozwój jest nierozłącznie związany ze środowiskiem. Jest, środowisko jest jedną z trzech składowych zrównoważonego rozwoju i chyba najważniejszą tak naprawdę. Więc ja bym powiedział, że trzeba by budować świadomość społeczeństwa i świadomość konsumencką, która jest jej jakby elementem, od tego, żeby wytłumaczyć, na czym polega dbałość o środowisko, czym jest zrównoważony rozwój, czyli to powiązanie pomiędzy środowiskiem, gospodarką i zdrowiem, ale też drugą bardzo ważną rzeczą są kwestie etyczne, czyli kwestie tego, jaki mamy szacunek do siebie, jaki mamy szacunek do planety, jaki mamy szacunek do zawodu rolnika. Jeżeli nie będą wykształcone te kwestie, to nie mamy co mówić w ogóle o zrozumieniu e, zasad czy potrzeby e, rolnictwa regeneratywnego, które właśnie ma w sobie u podstaw dbałość o, o planetę, o glebę, o, o, o rolnika, o status jego zawodu.
I jakkolwiek y, górnolotnie to brzmi, ale także o kolejne pokolenia, bo w istocie dbałość o gleby to jest po prostu zostawienie pewnych zasobów, które nam służą dzisiaj, kolejnym pokoleniom, by im też mogły służyć.
Gleba po pierwsze jako przedmiot pracy rolnika i, i, i coś, co służy do wytworzenia żywności lub surowców do produkcji żywności, ale w rolnictwie generatywnym, gleba, regeneratywnym gleba jest czymś więcej. Gleba również ma służyć jako e, narzędzie do przechowywania węgla. To, co zrobiliśmy jako cywilizacja, to uwalnianie węgla zawartego w paliwach kopalnych do atmosfery.
A jeśli chodzi o glebę, która była również zawsze zasobem węgla, to po prostu poprzez bardzo intensywną uprawę tej gleby ten węgiel został, ponieważ on jest zawarty w materii organicznej w glebie, on został z niej usunięty. I teraz w postaci metod rolnictwa regeneratywnego powinniśmy ten węgiel do gleby przywrócić w postaci materii organicznej, która ją wzbogaci.
Ponownie go związać w tej glebie.
Tak.
No to jest w ogóle kluczowe i to może być zbawienne, no bo przecież my jak kania dżdżu potrzebujemy sposobów na to, żeby ten, te cząsteczki węgla, naukowcy pre, bardzo precyzyjnie mierzą, mierzą jak, jak, duż, jak w jakim tempie ich przybywa i ile ich jest w tej chwili w atmosferze, ile było kilka dekad temu. Oni to bardzo dokładnie wiedzą i wiedzą także, do czego to prowadzi, jak, jaka jest konsekwencja tego. Więc my jak kania dżdżu potrzebujemy e, sposobów najlepiej właśnie naturalnych, żeby ten węgiel wychwytywać z atmosfery, żeby go ponownie wiązać, żeby ten efekt cieplarniany zmniejszyć, dlatego że z drugiej strony no, emitujemy na potęgę, nie przestajemy emitować, robimy to coraz bardziej, klimat się jeszcze bardziej ociepla, mówimy o węglu, a przecież to nie jest jedyny, ani nawet najgorszy gaz cieplarniany, są gorsze, jeszcze bardziej trzymające to ciepło naszej planety, bo przecież to w istocie idzie. Czyli w zasadzie gleba mogłaby być czymś w rodzaju gąbki, która wchłania taki węgiel, która go wychwytuje.
Dokładnie tak. Takie są założenia nie tylko rolnictwa regeneratywnego, ale w ogóle przyszłości polityki rolnej Unii Europejskiej. Jeżeli w jakiś sposób staramy się zdyskredytować tę przyszłość, to musimy wiedzieć, że przekreślamy tak naprawdę kierunek, w którym no, zmiany klimatyczne można by przynajmniej ograniczyć, tak? Bo pewnie trudno dyskutować dzisiaj nad zahamowaniem tych zmian całkiem. Bardziej mówimy o ich ograniczeniu, no i o przystosowaniu się również do nich.
Kolejne raporty I P C C są coraz bardziej alarmistyczne i takie, które mówią, no pewnych rzeczy już się nie da odwrócić, na niektóre jest, jest już za późno. Można spowolnić, a właściwie to należy się dostosowywać, prawda? Tam coraz więcej jest miejsca poświęconego adaptacji, no bo po prostu jesteśmy na jakimś etapie i trzeba się odnaleźć w świecie, który już się zmienił. I to nie jest pieśń przyszłości, tylko to się po prostu tu i teraz dzieje.
To znaczy, <laughs> dzieje się teraz, natomiast niestety działania, które podejmujemy, żeby w jakiś sposób no, zapobiec temu, są prawdopodobnie zbyt powolne, za późne, więc no, żywność i jej produkcja jest takim obszarem, w którym na pewno dużo jest do zrobienia, tak? To nie tylko jest pozyskiwanie surowców, to są również inne, tak naprawdę wszystkie etapy łańcucha żywnościowego. Dlatego też mówimy szerzej, mówimy o systemie, tak? O zrównoważonym systemie żywnościowym, który nie patrzy wyłącznie na pozyskiwanie żywności jako łańcuch od pola do stołu, czyli budowanie wartości, tak żeby konsument za nią mógł zapłacić na końcu, tylko wpływ najróżniejszych sfer działania, obszarów działania. To jest trochę tak jak z, z, z ludzkim mózgiem, tak? Kiedyś nam się wydawało, że to są punkty, które odpowiadają za różne rzeczy, teraz wiemy, że to są sieci. I, i tak też jest właśnie, to są bardzo różne podmioty, które są powiązane w ten system. Jest, jest rolnictwo, prawda? Bardzo ważnym jego elementem. Jest transport, który jest istotnym elementem. Jest gospodarka wodna. Jest w ogóle komunikacja. Jest cała kwestia zdigitalizowania. To są systemy, które nawzajem tworzą sieci i system żywnościowy jest właśnie taką jedną z sieci, a zrównoważony system żywnościowy ma nas w pewnym sensie dowieść w tym dwa tysiące, symbolicznym dwa tysiące pięćdziesiątym rokiem, roku do, do momentu, w którym będziemy się w stanie wyżywić. Będzie nas prawie dziesięć miliardów. Um, bardzo różne są te przewidywania, co się potem będzie działo, no ale wszystkie te, które uwzględniają scenariusz, który realizujemy w tym momencie, no nie zostawiają w zasadzie złudzeń. Pokazują, że ludzkość przestanie się rozwijać z powodu braku żywności.
Przy czym cały czas mówimy o rozwoju, prawda? To jest zrównoważony rozwój, czyli nikt nikomu nie każe zaciskać hamulca, nikt nie każe naciskać pedału hamulca. Rozwijać się możemy dalej, tylko musimy to robić, bo to się zna, bo, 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 bo to potrafimy, bo ludzkość zna sposoby na to, żeby się rozwijać, naukowcy znają te sposoby, czyli jednocześnie iść do przodu, rozwijać także gospodarczo, z poszanowaniem pewnych wartości, na których nam zależy. My to zwyczajnie już potrafimy robić, wystarczy wola, żeby właśnie to realizować. Świadomość i wola.
No to jest dobre porównanie z hamulcem. Wydaje mi się, że yy, o ile nie chodzi o taki globalny hamulec, to jednak mimo wszystko w różnych punktach takie małe hamulce należałoby troszeczkę przycisnąć, tak? Jeżeli wy, wyobrazimy sobie sytuację, w jaki sposób traktujemy, jeśli chodzi o produkcję rolną na ten moment planetę, tak, to jest trochę jak jazda na koniu. Chcemy dotrzeć do pewnego punktu i powiedzmy ten punkt nazywa się dwa tysiące pięćdziesiąty i jeżeli zbyt ostro tego konia potraktujemy, to on nas tam dowiezie do tego dwa tysiące pięćdziesiątego roku, ale już więcej na nim nie pojeździmy. Tak? Może powinniśmy zrobić to właśnie w ten zrównoważony sposób, tak, żeby ten koń mógł nam jeszcze służyć dłużej. I tak naprawdę te, te wskaźniki znaleziono. Powiedziano, jak mamy jako producenci, czy w ogóle jako cały sektor żywności yy, zachowywać się, żeby w dwa tysiące pięćdziesiątym roku ta równowaga była. Te kwestie zostały ujęte w raporcie naukowców zorganizowanym przez Lancet. To bodajże był dwa tysiące dziewiętnasty rok, w którym pokazano ten taki, tą, tę równowagę planetarną. Ona, ona wynika, ona jest związana generalnie z paroma rzeczami. Pierwsza to jest zmniejszenie spożycia produktów zwierzęcych, czyli dieta przynajmniej częściowo roślinna. Tak? Druga kwestia to jest pewnego rodzaju y, świadomość dotycząca procesów wytwarzania żywności, tak? Czyli takie procesy, które będą bardziej przyjazne dla, dla, dla planety. To są te kwestie. No i trzecia rzecz to jest niemarnowanie żywności. Wiemy, jak wiele tej żywności się marnuje, wiemy, że jej ilość jest porównywalna z jakimiś wielkimi gospodarkami światowymi w tym momencie. Z czym związany jest tak, taki poziom niemarnowania żywności? Również z edukacją, tak? Ale również ta edukacja gdzieś tam z szacunkiem powinna iść w parze. Tym, czego uczyły nas nasze babcie, tak? Całowanie chleba, coś, co się w dzisiejszych czasach wydaje w ogóle jakimś frazesem i w ogóle niezrozumiałym symbolem.
Mhm.
O co im chodziło?
Mhm. Tak, a może trzeba wrócić rzeczywiście do pewnych fundamentów, do pewnych wartości, do tego, żeby, żeby szanować coś, czego może zabraknąć, bo być może ten szacunek się skończył w momencie, w którym nam się wydaje, że to zawsze będzie, bo nasza lodówka jest w osiedlowym sklepie pod klatką na razie, prawda?
Hmm.
To nie musi być zdane raz na zawsze i to, to nie jest tak.
Ale to nie lodówka produkuje żywność, tak jak nie kaloryfer produkuje ciepło, prawda? To jest niestety świadomość, ym, powiedziałbym, na poziomie bardzo, bardzo pierwotnego jakiegoś zwierzęcia, które jest uzależnione od podstawowego źródła. My jako ludzie mamy jednak mimo wszystko wolną wolę, mamy naukę yy, i jeżeli te fundamenty etyczne, te wartości, działanie związane z świadomością celu yy, będziemy prowadzić, to może nas to doprowadzić mimo wszystko do polepszenia sytuacji w tym obszarze.
Tak, tak. Mamy wszystkie narzędzia, mamy, mamy umiejętności, mamy wiedzę. Nawet mamy, no jak powiedzieliśmy, sposób, żeby sobie, sobie poradzić z najgorszą rzeczą, czyli z dwutlenkiem węgla, nawet go wychwytywać, tylko kwestia woli i skali i, i działania w tę stronę. A jak bardzo zrównoważone rolnictwo, albo właśnie takie konkretnie regeneratywne rolnictwo jest ważne dla Nestlé? To znaczy, jak wy do tego podchodzicie, jak próbujecie to wspierać, jak bardzo korzystacie z plonów takiego rolnictwa?
Hmm. No, tu jest bardzo ciekawa kwestia w ogóle tego, jaka jest relacja pomiędzy konsumentem a producentem żywności, bo to się od tego, od te, z tym wiąże, tak? Co my tak naprawdę chcemy temu konsumentowi zaoferować? Moim zdaniem chcemy mu zaoferować, a mówiąc jako w ogóle producent żywności, czy reprezentant w ogóle szerokiej grupy producentów żywności, nie tylko Nestlé, co powinniśmy mu zaoferować, jest zdrowie, I zdrowa planeta. Jego zdrowie, zdrowa planeta, oczywiście za rozsądną cenę, tak? To są te, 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 te kwestie i myślę, że z konsumentem w jakimś tam sensie się zgadzamy co do tego, że on również tego oczekuje. Więc jeżeli popatrzymy, że zależy nam na tych rzeczach, to powinniśmy w taki sposób pozyskiwać surowce, żeby konsument był zdrowy, planeta pozostała i, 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 i żeby można sobie było w to ekonomicznie zamknąć w jakieś ogniwo. I teraz rolnictwo regeneratywne jest dla nas dlatego ważne i dlatego chcemy zwiększać ilość tych surowców, które pochodzą z rolnictwa regeneratywnego, żeby spełnić po prostu nasze zobowiązania wobec społeczeństwa. Podjęliśmy takie zobowiązania. Jeśli chodzi o ilość surowców, które chcemy pozyskiwać z rolnictwa regeneratywnego, to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku dwadzieścia procent, w dwa tysiące trzydziestym pięćdziesiąt procent. Tak już, tak już czysto liczbowo. To jest ogromna oczywiście ilość surowców, ponieważ jesteśmy wiodącą globalną firmą, która dziennie wprowadza na rynek około miliarda jednostek produktowych. Więc nasze zaopatrzenie w takie wykorzystanie przez nas takich surowców jak chociażby kawa czy kakao, tak? Ale również w Polsce warzywa, coraz więcej ich pozyskujemy z rolnictwa regeneratywnego, no, będzie miało kluczowy, kluczową rolę, jeśli chodzi w ogóle o funkcjonowanie planety. To jest nasz wpływ na planetę.
Mhm. I będziecie potrzebowali, skoro macie takie zobowiązania, takie ambitne cele, będziecie potrzebowali coraz więcej takich właśnie dostawców, którzy wam tego rodzaju dostawy, produkty tak zdobywane czy tak osiągane za pomocą rolnictwa regeneratywnego dostarczają. Znaczy to będzie coraz większe zapotrzebowanie.
No, jeżeli chcemy mieć coraz więcej takich surowców, no to potrzebujemy rozwijać współpracę z rolnikami, którzy chcą również gospodarować w ten sposób. To jest, wydaje mi się, podstawowa rzecz i to się rozwija, można powiedzieć, na dwóch platformach. Pierwsza platforma jest taka bardziej już konkretnych surowców i tutaj mamy surowce, które w naszych fabrykach, czy to w fabryce produkującą żywność dla niemowląt i małych dzieci w, w Rzeszowie, czy w fabryce produkującą e, generalnie rzecz biorąc produkty kulinarne w, w Kaliszu. E, z takimi rolnikami już współpracujemy i pozyskujemy czy to buraki ćwikłowe, czy, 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 czy powiedzmy marchew. Natomiast drugą rzeczą jest w ogóle działanie na rzecz rozwoju rolnictwa regeneratywnego, popularyzowania, roz, rozwijania takich gospodarstw. I tutaj mamy w zasadzie oddzielny projekt, który się nazywa LENS, który jest programem współpracy, wyszukiwania partnerów. Tutaj oczywiście jesteśmy wspierani przez również zaplecze naukowe i organizacyjne, w tym organizację Terra Nostra, która jest ekspertem, jeśli chodzi o rolnictwo regeneratywne. I chcielibyśmy, aby w Polsce takich gospodarstw było jak najwięcej. Na ten moment koncentrujemy się na pszenicy.
Dwa nasze biznesy, które w Polsce są dobrze rozwinięte, mianowicie biznes karmy dla zwierząt, dla psów i kotów, gdzie mamy ogromną fabrykę w Nowej Wsi Wrocławskiej, oraz biznes, czy dywizja, jak to się u nas mówi, płatków śniadaniowych, gdzie mamy dwie fabryki w Toruniu i w, i w Lubiczu. I dlatego też takim surowcem, który jest wykorzystywany przez, również przez te, przez te obie grupy produktowe, to, to, to jest właśnie pszenica.
Mhm. To będzie coraz większa, jak myślę, zachęta dla, dla rolników, kiedy będą widzieli odbiorców swoich produktów w taki sposób, że zwyczajnie będzie zapotrzebowanie na jakiś certyfikat, na jakieś udowodnienie, że się w ten sposób dostarcza właśnie na przykład ziarna zbóż, właśnie w taki zrównoważony sposób w ramach rolnictwa regeneratywnego. Z drugiej strony to pewnie się może przełożyć w którymś momencie, tak sobie wyobrażam, na jakąś zachętę ekonomiczną, bo jeżeli wy będziecie takich szukali, a pewnie na początku nie będzie takich wielu, to ktoś, kto będzie mógł się pochwalić i udowodnić, że, że ta pszenica tak została wyprodukowana, będzie mógł liczyć, a, a nie będzie wielu takich, będzie mógł liczyć na przykład na odrobinę wyższą cenę za sprzedaż swoich produktów, więc i to, tą, tą, tą linią to może iść.
To znaczy prawdopodobnie znów to ogniwo ekonomiczne tworzy się gdzieś tam od strony konsumentów, tak? Stworzenie potrzeby wśród konsumentów y, dla produktów, które w jakiś sposób y, wykazują to pozytywne działanie na planetę, a więc dają konsumentom ten, y, to poczucie wpływu na, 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 na środowisko. To jest właściwy kierunek, więc znów wraca kwestia edukacji konsumenta. A z drugiej strony, jeśli chodzi o profity rolników, to tak, to, to myślę, że mogą na to liczyć w przyszłości, a jednocześnie te, te inwestycje są w naszym projekcie, programie właśnie wspierane, tak żeby nauczyli się tych metod gospodarowania w rolnictwie regeneratywnym, które no, są inne niż metody stosowane w rolnictwie konwencjonalnym.
Zapytam pana teraz i nie będę ukrywał, że mam nadzieję na bardzo określoną odpowiedź, ale to jest po prostu pewna, pewna nadzieja i pewne życzenie, że odpowiedź brzmi tak, ale proszę powiedzieć, jak jest w istocie, jak jest naprawdę. Czy, czy konsumenci, czy my, klienci, mamy większą świadomość, czy my wiemy coraz więcej, z jakimi kosztami się produkcja wiąże, myślę sobie o kosztach środowiskowych i czy my mamy takie oczekiwanie, by te koszty były niższe?
Ja myślę, że koszt jest wciąż kluczową kwestią, jeśli chodzi o konsumentów, o, o, o ich oczekiwania.
Koszt ekonomiczny, ile zapłacę za towar? Mhm.
Tak, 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 tak. Jak weźmiemy, ostatnio ukazał się raport E I T Food, tak, czyli tego Europejskiego Instytutu do Spraw Innowacji i, i Przemysłu. Chyba, jak się nie mylę, tak.
To, to wynika z niego, że to jest w granicach dwudziestu procent konsumentów, którzy są zainteresowani i też na ile to jest deklaratywne, bo deklaratywnie to nawet te, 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 te poziomy mogą być, mogą być dużo wyższe.
Wypada tak powiedzieć, prawda?
No wypada tak powiedzieć, albo po prostu człowiek wydaje mu się, że to jest ta właściwa odpowiedź. Um, Więc to, to, to zupełnie inaczej wygląda w praktyce. Znów tutaj, na ile ten raport, który został w osiemnastu państwach unijnych y, zrobiony, na reprezentatywnej grupie konsumentów, ale jednak mimo wszystko bardzo rozproszonej, na ile on jest reprezentatywny dla, dla Polski. To jest moim zdaniem następne pytanie i chętnie zobaczyłbym taki podział. Ja również pamiętam badania Eurobarometru sprzed dwóch czy trzech lat, z których no, też wynikało tak, że no, gdzieś tam jest ta cena żywności na pierwszym miejscu, na drugim jest jej smak, a potem prawdopodobnie takie kwestie jak bezpieczeństwo, bezpieczeństwo żywności, tak? Czyli zdrowie. Wiemy też, że to nie jest takie, jeśli chodzi o tę świadomość konsumenta, to ona nie jest taka jednolicie rozłożona. Ona pojawia się w dużych miastach, ona pojawia się wśród ludzi na przykład stosujących określone diety. Weganie i wegetarianie są dużo bardziej świadomi zarówno zdrowia, jak i środowiska, bo te dwie rzeczy idą ze sobą w parze. Z niewielkimi różnicami widać, że konsumenci, którzy mają takie zdrowotne aspiracje dotyczące konsumpcji żywności, również będą chcieli, aby ona była produkowana w dbałości o planetę. Więc no, tutaj, tutaj jest kwestia taka, że znów wracamy do tematu edukacji, żeby wyrównać te poziomy. Edukacja środowisk wiejskich, edukacja konsumentów e, młodych, którzy w tym momencie bardzo dobrze akceptują innowacje, ale wcale nie innowacje, w czyli, czyli pojawianie się nowych produktów, nowych smaków, ale wcale nie w kierunku planetarnym. To dotyczy starszych konsumentów e, i to szczególnie takich, którzy tam są po pięćdziesiątce powiedzmy. Więc tutaj jest tak naprawdę znów do zrobienia coś. To się musi stać w międzyczasie. My wtedy będziemy mogli znów zbudować to koło napędowe tego typu, tego typu biznesu, tak? Bo to jest, to jest podstawowa kwestia, która powoduje, że wiele firm innych niż my wciąż dość sceptycznie traktuje ten kierunek. Zresztą widzimy notabene, że w Europie konsumenci wcale nie wykazują wzrostowej te, tendencji zainteresowania tymi tematami.
Musimy się, panie doktorze, przyłożyć, bo my wszyscy, to także jest odpowiedzialność dziennikarzy opinii publicznej do tego, żeby edukować, opowiadać i wykazywać, jaka jest, jak, jakie są atuty, jaka jest, jaka jest wiedza w tym zakresie. To jest, proszę państwa, zwyczajnie w naszym wspólnym interesie. Planeta jest jedna i żadnej planety B nie mamy. Doktor Jacek Czarnecki, szef działu legislacji żywnościowej na Europę Środkowo-Wschodniej, firma Nestlé. Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję.
Patrycjusz Wyżga, kłaniam się i do zobaczenia.